Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada. Jak w Bubble zrobić z takiej brzydkiej, powtarzającej się grupy troszeczkę ładniejszą, powtarzającą się grupę. Nie będzie to super piękne, ale będzie troszeczkę ładniejsze. Pierwsze, co robimy, to w tej naszej Repeating Group mamy tu dwie rzeczy, dwa teksty. Ja sobie to grupuję w grupę typu wiersz, żebyśmy na tej jednej grupie sobie pracowali. Ustawiam paddingi na pięć, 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 pięć w tej naszej grupie. Następnie ustawiam sobie tutaj shadow style, żebyśmy mieli taki outset. Zaokrąglam troszeczkę rogi, ok? I w tej naszej Repeating Group jeszcze usuwam separator, żeby go w ogóle nie było. Następnie odświeżam naszą aplikację i widzę, że mamy odsunięte te produkty od siebie. Mamy tu jakieś podkreślenie, jakiś cień pod nimi wszystkimi. Już wygląda to dużo łatwiej i ładniej i dużo piękniej. I na tym dalej możemy sobie pracować na tej grupie, która połączyła nam wszystkie elementy. I to wszystko, co chciałem Ci już dzisiaj pokazać, więc bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!